Jesteście w jednym z ostatnich hoteli strefy turystycznej tutaj i jedynym środkiem transportu do Midun, najbliższego miasta, jest taksówka. Taksówki wyjątkowo na Dżerbie są bardzo uczciwe. Co znaczy, że nie umawiamy za kilometr, tylko wsiadamy, trzaskamy drzwiami, jest w ciągu dnia od godziny szóstej do godziny dwudziestej pierwszej, taryfa zero czterysta pięćdziesiąt na liczniku pokazana. I zatrzaśnięcie drzwiami. I mówimy Carrefour Express. Carrefour Express jest państwowym sklepem, w którym znajduje się oliwa z oliwek, chałwa, znajduje się pasta do zębów Msłek, bardzo ładnie wymaga, wy-, wybiela zęby, jest z korą dębu Msłek i jest z Arabii Saudyjskiej. E, kosztuje niewiele, bo kosztuje dinar sto mała, kosztuje dinar sześćset duża. Nie mogą jej tego używać osoby, które mają aparaty do zębów. Kochani, zaraz bardzo blisko tego sklepu po prawej stronie mamy bardzo fajny sklep z butami, państwowy. Także to nie jest naganianie klienta, tylko to jest informacja dla Państwa. E, jeżeli ktoś chce kupić tanie papierosy, tanie, nie tak jak na plaży, ponieważ jest tutaj hoteli niewiele otwartych w tym miejscu, są panowie na plaży, którzy handlują, ale te ceny są dużo wyższe niż w mieście, bo wiedzą, że do miasta jest trudno jechać, tak? Okej. Mm, jak wyjdziemy w prawo,
Ile ta taryfa kosztuje?
Ile jest kilometrów do tego miasta?
proszę Państwa, pozwolicie, że będę opin-, tak, op-, operowała w pieniądzach.
Cztery, cztery dinary. Trzy, cztery dinary.
cztery, trzy i pół, cztery dinara. To, to jest na c-, tak, to jest na całą taksówkę, na cztery osoby. Nie mniej, nie więcej, taksówka jedzie to, co jest na taksometrze. Y, jak wyjdziemy w prawo z Carrefoura Express, mamy na rogu mm, sklep taki okrągły, to jest kiosk. I tam są właśnie bardzo tanie papierosy. Tanie, co to znaczy? Słomki kosztują półtora dinara, różne smaki. Arbuzowe, wiśniowe, miętowe i tak dalej. E, Marlboro podrabiane, które nie mają naklejki, prawda, z tyłu, to są Marlboro algierskie albo libijskie, no one są w porządku. Kosztują trzy i pół dinara maksymalnie. A za pięć kupujemy już Marlboro z granatową naklejką z tyłu i ta naklejka e, mówi nam, że to jest papieros oryginalny, pakowana normalnie, pakowany normalnie w fabryce e, Marlboro.
Ile jest kilometrów do miasta?
cztery i pół kilom-, cztery i pół dinara maksymalnie, w zależności od taksówki są.
Kilometrów.
Kilometrów to będzie jakieś trzy, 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 trzy siedemset do czterech.
A jest bezpiecznie?
Jest bardzo bezpiecznie, możecie Państwo iść, ale bardzo proszę o jedno. Proszę wynająć sobie sejf. To jest bardzo ważna sprawa. Tak.
Hotel zawsze każdy mówi, za rzeczy wartościowe, tak. Za rzeczy wartościowe pozostawione na zewnątrz pokoju hotel nie ponosi odpowiedzialności.
A jak się ten sejf obsługuje? Bo ja
Proszę pani, idzie się do recepcji, pokazuje numer pokoju, mówi sejf. I w przeciągu piętnastu do dwudziestu minut przychodzi człowiek, który odblokuje, prawda, kod, odwraca się pani, wskakuje swój. Jeżeli sejf jest otwarty, można spróbować go uruchomić. Bo jeżeli jest zamknięty, to się już z tym nic nie zrobi.
Nie, te, te, te sejfy tutaj nie mają kodów, tylko mają kluczyki.
Kluczyki. Ja mam kluczyki.
No ale są część mają kody też, ale tutaj są kluczyki tak.
Tutaj nie ma elektronicznego, jest kluczyk, się dostaje i sejf.
Znaczy baterie są rozładowane, bo można je wymienić i używać kodu.
No właśnie, bo właśnie wiem, że niektórzy przynoszą, mówią mi turyści, że włożyłem baterię i to działa. Słuchajcie, no wprawdzie suma jest dosyć wysoka, bo to trzy i pół dinara za dzień, ale są tutaj całe rodziny, prawda? No więc jeden sejf na pa-, paszporty, których nie nosimy w ogóle. Nigdzie nie zabieramy ze sobą paszportu. Nie zabieramy żadnych paszportów, paszport zostaje w strzeżonym miejscu. Za czerwony paszport na terenie Tunezji, krajów arabskich można kupić naprawdę dobry samochód. Co jeszcze? Yy, drodzy moi, yy, warto pojechać na farmę krokodyli. Yy, farma krokodyli. Tutaj na terenie Dżerby znajduje się jedna z największych placówek badawczych nad krokodylem nilowym. I yy, w ofercie sanfanowskiej jest siedemdziesiąt pięć dinarów od osoby za wycieczkę. Ja tą wycieczkę usunęłam z tej oferty. Państwo nie dostaliście jej w tej ofercie, którą dostaliście. A dlaczego? Dlatego, że ta wycieczka kosztowała, zaraz Państwu pokażę, był u pana tak? Zerknąć? Krokodyle kosztowały siedemdziesiąt pięć dinarów.
siedemdziesiąt pięć dinarów.
Natomiast wejście do krokodyli kosztuje piętnaście dinarów od osoby.
osiem.
Od osoby dorosłej piętnaście dinarów kosztuje, od dziecka osiem.
A ja wiem, że osiem.
A ja, a to się pan myli. Bo idzie pan?
piętnaście i dziesięć. No, będzie małe krokodylki zrobić.
Nie, piętnaście dorosłych.
A najlepiej jechać w piątek przed siedemnastą zawsze, bo siedemnasta karmią.
Piątek, niedziela i środa. Między szesnastą a siedemnastą trzydzieści karmią krokodyle. Między szesnastą a siedemnastą trzydzieści. Między szesnastą a siedemnastą karmią kilka rozmiarów małych. Między godziną siedemnastą a siedemnastą trzydzieści te największe. Jak wejdziecie Państwo do krokodyli, to pójdziecie długą drogą, po której znajdują się sklepy po prawej i po lewej stronie. Jest bardzo fajny sklep United Colors of Benetton, oryginalny. I zapraszam przede wszystkim panie i matki, które mają dzieci. Bardzo tanie rzeczy są, autentycznie tanie. Bo jeżeli ładna podkoszulka, prawda, kosztuje czternaście dinarów, to jest dwadzieścia osiem złotych, a u nas w Polsce kosztuje sto dwadzieścia, to jest różnica.
Ale ja nie zapraszam Państwa, bo to, to jest państwowy sklep, firmowy, także znowu.
Daleko to stąd jest?
Y, około czterech dinarów do farmy krokodyli. Może być cztery i pół, a może być trzy sześćset.
A, to jest tam koło tych krokodyli ten sklep.
Ko tak, bo jak, jak wchodzimy, prawda, głównym wejściem, to po lewej i po prawej stronie mamy sklepy.
Aha, rozumiem.
Pierwszy jest zielony napis United Colors of Benetton. Jak dojdziemy do końca tą drogą, będzie duży szklany budynek, do którego wchodzimy. Po prawej stronie jest kasa. Kupujemy dorosły piętnaście dinarów, dziecko osiem dinarów i to jest na pewno bilet. I jeżeli chcemy robić zdjęcia muzeum, bo to jest bilet trzyczęściowy. Wejście do muzeum, wejście do e, krokodyli i wejście do suare, do takiego e, skansenu, w którym jest między innymi wielbłąd, który ma na imię Władimir. Bardzo sympatyczny, uwielbia całować kobiety, więc starczy się tylko do niego nastawić, on to, to prawda, bardzo sympatyczne zwierzątko i piękne zdjęcia z tego wychodzą. W każdym bądź razie macie Państwo trzy części biletu. Pierwsze jest muzeum, dziarkują muzeum, idziecie do muzeum. Dlatego warto się wcześniej wybrać. Potem wychodzicie, idziecie wzdłuż drogą, prawda, do krokodyli, ale nie dochodzicie jeszcze. Po prawej stronie, skręca się w lewą stronę, jest taki pan z dziurkaczem i puszcza właśnie na to taki skansen. Tam pani piecze tabunę. Tam pan, prawda, pokazuje, jak Władimir wyciąga wodę z, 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 z takiej studni. Tam e, pokazano, jak pani uprawiają, prawda, miejsce. Słuchajcie, naprawdę fajne jest, naprawdę jest fajne, fajne miejsce. Potem wychodzicie Państwo, no patrzycie na czas, tak, żeby zdążyć na karmienie, prawda, krokodyli. Jak powiedziałam, szesnasta do siedemnastej trzydzieści. To jest trzeci bilet, który Państwo kasują. Bardzo fajne miejsce. E, rzeczywiście krokodyle się trochę ruszają, jak się rzuca jedzenie. Natomiast y, nie spróbujecie tam Państwo jego. Ja miałam pytanie, czy można spróbować. Nie, to jest placówka badawcza. Tam się hoduje i się nie zabija. E, niektóre mają tam około siedmiu metrów długości. Także naprawdę fajne miejsce.
Czy sklepy są też otwarte w niedzielę?
Tak, od, są otwarte, tylko drodzy Państwo, jesteście w czasie ramadanu. I tu jest jedna zależność. Zaczynają gdzieś pracować koło godziny dziesiątej. Oni są ospali. Oni są drażliwi. Ja mówię, naprawdę uśmiech otwiera dużo, dużo miejsc i dużo, dużo dobrego robi. Nie ma dwóch zdań na ten temat. Proszę, żebyście Państwo na ulicach nie pili, nie jedli i nie palili papierosów. Bo oni nic z tych rzeczy od wschodu słońca do zachodu nie mogą robić. A my przecież jesteśmy gośćmi w ich kraju, więc uszanujmy ich religię. Nie, nie zareagują źle, nie zaatakują Państwa, no po prostu będzie im przykro i będą mieli, prawda, ochotę napić się czy zapalić. A nawet jeżeli spływa pot, nie mogą go o, o, oblizać, bo jest to już złamanie ramadanu. Teraz Jak pojedziecie Państwo na Medinę, bo jeżeli pojedziecie do Carrefoura Express, wyjdziecie z Carrefoura, pójdziecie w prawo i w prawo drogą do końca, dojdziecie do Mediny, czyli do miejsca handlowego, tam kupujecie Państwo różnego rodzaju e, prezenty. Arab wychodzi z założenia, kto się nie targuje, jest głupi, głupi niech płaci. I ma jeszcze jedno zachowanie, jeszcze jest jedna zależność. Pięć minut arabskie od naszego się bardzo różni. Bo jeżeli my coś chcemy od Araba, na załączonym obrazku jak przed chwilą, czasami może to trwać długo, bardzo długo. Ale jeżeli on chce coś od nas, a my mówimy pięć minut, to on chodzi za nami krok w krok. I to są, i to są właśnie takie, takie zależności. Teraz, e, jeśli chodzi o ten handel, od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej Państwo będziecie mieli otwarte sklepy. Nie wszystkie, ale będziecie mieli. Jest dużo sklepów, na których jest napisane fixed price, to znaczy ceny są stałe. One są niższe niż wywoławcze na Medinie, ale są to ceny, które nie musimy negocjować. Jeżeli nie lubimy się kłócić, nie lubimy na, namolności, prawda, i tak dalej, to my, prawda, akceptujemy te ceny, nikt nas nie ciąga, mamy klimatyzowane, naprawdę klimatyzowane pomieszczenia i jest wszystko bardzo, naprawdę tak na poziomie. Natomiast jeżeli chcemy kupić taniej, to idziemy na Medinę i się targujemy. I mówię, targowanie jest w dobrym tonie. On mówi sto, wy mówicie dwadzieścia. No to wy nie chcecie, wychodzicie. To on was woła, niech będzie osiemdziesiąt. A mówimy dwadzieścia pięć. Przy czterdziestu się spotykacie, on się cieszy i wy też, drodzy Państwo. Tak wygląda mniej więcej targowanie. Oczywiście powiedzmy, że bandyci jesteście, mafiozy. I, i nie wypuści was z państwa, ale jak przegniecie z ceną, to już powie, żebyście sobie szli. Teraz między godziną siódmą, dziewiętnastą trzydzieści pięć teraz i co dziennie dwie minuty jest wcześniej, jest tak zwany ramadan. Więc nie zobaczymy ludzi na ulicach, nie złapiemy taksówki. Będąc na lotnisku na przykład w tym czasie, możemy, nie, nie, nikt nas nie odprawi, bo piętnaście minut będą jedli i pili, prawda? Bo dopiero wtedy mogą po długich słowach imama, ostatnich słowach imama. Ale o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści zaczyna nocą żyć miasto. Jak pięknie wygląda Houmt Souk, drodzy Państwo. Ja wiem, że jest daleko, ja wiem, że się Państwu nie chce ruszyć, bo niektórym się nie chce, ale jeżeli po dwudziestej pierwszej wyjedziemy z hotelu taksówką, zapłacimy tylko dwadzieścia pięć procent drożej, powiemy, tak, to prawda, do Houmt Souk i yy, tam yy, zobaczymy, jak się ludzie bawią, zjeżdżalnie, karuzelę ręką popychamy, wata cukrowa na patyku nabierana.
trzynaście dinarów.
Naprawdę, nie jest zupełnie, zupełnie inne życie nocą w Ramadanie.
A bezpiecznie też nocą?
Po... Jak najbardziej bezpiecznie.
Dziękuję.
Naprawdę bezpiecznie. Aniu, coś masz do powiedzenia teraz?
Tutaj przyjdzie? A, zadzwoni do ciebie? Dobrze. Widzę, że Ania znowu ruszyła ziemię i niebo, także spokojnie. E, teraz tak. Każdy z Państwa jest ubezpieczony. Ubezpieczenie jest podstawowe. Na tablicy informacyjnej macie Państwo podane główne zasady postępowania w razie nagłych wypadków. E, odpowiadam na każdy S M S. Nie to, że nie odpowiadam na S M S. Na każdy jeden S M S odpowiadam w przeciągu dwudziestu sekund, jeżeli jest długi, to dłużej odpowiadam. Jeżeli jestem, jeżeli jestem na Saharze, bo jestem również przewodnikiem, mam do pomocy Anię i Anetę jeszcze. E, I w tym czasie również są w hotelu. I jeżeli nawet do mnie nie dojdzie przez godzinę S M S po wyjściu w zasięg, ja tego S M S-a mam. I ja albo odzwaniam na pokój, więc bardzo zawsze proszę, numer pokoju i nazwę hotelu. Naprawdę nie mam jednego hotelu, mam trzydzieści hoteli. Ale to nie ma żadnego znaczenia, bo każdy turysta jest równie ważny. I naprawdę my rozumiemy z Anią i z Anetą, że gdyby was Państwo tu nie było, to by nas nie było. I to nie jest tak. Ja jestem rezydentem z siedmioletnim stażem. E, nigdy, nigdy nie mogłam sobie zarzucić niczego. Jeżeli nie mogę pewnych rzeczy przebaczyć w tym hotelu, to staram się dać Państwu coś w gratisie.
Czy my mamy pecha na ten hotel? W innych hotelach jest dużo lepiej?
Tak.
Tak.
Tylko w tym hotelu są takie przeboje, naprawdę.
Tak. Tak, to, to prawda, tak.
To prawda.
Ten hotel tu ma tyle pokoi, ale przy, pla- przy, przy tym widać, że to jest mało ludzi w ogóle.
No właśnie.
Powinien być tłum na stołówce, przy basenie, a tu jest no nic.
Nie, to jest prawda. To jest prawda. A jest mało ludzi, dokładnie. Jest bardzo ciężko, słuchajcie, naprawdę, gdyby nie
No ale no mówię, jak jest taka sytuacja, dlaczego sprzedajecie w takiej formie te,
Ja tylko, ja tylko jestem ciekaw.
Tak?
te, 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 no, wycieczki?
All inclusive.
Tam skąd?
Normalnie jaja są, no.
Ja tylko jestem ciekaw ci ludzie, którzy tam pisali na przykład, bo były, były oczywiście opinie tam jeden, dwa, jeden do sześciu. Ja tylko jestem ciekawy, ci co dają pięć, dwa. To są ludzie od was, czy, czy oni
Na pewno, na pewno.
Nie, proszę pana, to nie jest tak.
Bo to albo ci ludzie pierwszy raz przyjechali na wczasy, albo nie wiem.
Jak wyjeżdżają państwo, jak wyjeżdżają
Nie mają porównania.
Albo nie mają dokładnie, no bo to jest jakaś...
państwo, nie, nie jest tak. Ja mam pro...
W ślepej kiszce siedzą.
Patrz. Ja przepraszam, że tak położyłam to tutaj, ja nikomu tego nie mówię. Takie też dostajemy rzeczy.
Na głos przeczytać, czy...
No może.
Proszę bardzo, przeczytać, proszę.
Hmm, poczekajcie, no muszę tak, żeby się nie tego, nie? Cenzura. Nie, nie, bo to jest teraz tak. I tak nie można tego zweryfikować odnośnie pisma, ale przeczytam. Pozdrowienia z Djerby Hotel Al Kantara przesyła Tadeusz i Jan. Postscriptum. Bardzo dziękuję za miły urlop oraz opiekę, czyli obsługę skreślonej rezydentki Iwony i Ani, które bardzo dbają o swoich klientów.
Cześć, Czech i Polak, tacy starsi ludzie.
Byśmy też bardzo tego sobie życzyli. To dodałem.
Tak będzie.
Mimo... Y...
Przepraszam, ale proszę mi tutaj... Aha, mimo, y, mimo dużo niedociągnięć w hotelu, potrafią rozwiązać je natychmiast. Bardzo byśmy tego chcieli. To też dodałem. Nie myślałem, że praca rezydenta jest tak ciężka, to wiemy. Chyba tylko w tym hotelu. Pewnie otrz- otrzyma... Aha, pewnie otrzy- powinni otrzymywać otr- y, szkodliwe.
Powinny otrzymywać.
Jeżeli w przyszłym roku pojadę do Tunezji, to tylko do tego hotelu, którego pewnie już nie będzie.
Jakiś chory człowiek, naprawdę, sorry.
Z poważaniem Tadeusz Wrocław i jakiś
Wariat jakiś.
Które tak.
Jakub Szczech.
Może zabrakło mu tabletek po prostu.
To...
Ja wiem, że to nie jest wiarygodne, bo nie ma rezerwacji i tak dalej.
No...
Ja wiem.
Przed chwilą pani powiedziała, że coś ma dla nas w gratisie, tak? Może nam dać.
Ja powiem inaczej.
To proszę, słuchamy.
Ja będę chciała wynegocjować coś dla Państwa w gratisie.
Ja chcę zmiany w hotelu.
Coś? Wie Pani co?
Długopis sun fun.
Naprawdę, bo to jest jakaś masakra po prostu.
Kiedy Państwo robiliście rezerwację wy?
My akurat żeśmy trzy dni temu.
Trzy dni przed, y,
Albo smycz sun fun.
Wie Pani, że ja nie mam tańszego hotelu od tego na Dżerbie i nie mogę Państwu zrobić.
no. Ale ja...
A nie mam tak samo w tej samej, nie mogę Państwa przenieść do hotelu trzygwiazdkowego.
Ale to niech będzie trzy gwiazdki, ale żebym ja wiedziała, że to są trzy gwiazdki, a nie...
To przynajmniej...
I Pan Szyk przyzna mi rację.
To, to przynajmniej...
Bo Pan zna przepisy, widzę.
To przynajmniej proszę nam te udostępnić taki pokój, gdzie nie ma karaluchów, gdzie jest klimatyzacja, gdzie, gdzie jest czysto i gdzie obsługa, jak wyrzuca ręczniki, to zaraz je przynosi.
Gdzie nie leci woda z kibla.
I do tego jeszcze prosiłbym, żeby wszystkie kartki, które tam są, które powinny być, czyli obsługa telewizora, obsługa klimatyzacji, takie rzeczy to są podstawowe rzeczy.
To, co jest w wyposażeniu pokoju
Tak.
Żeby to
normalnie, tak.
I żeby to działało i żeby to było.
działało.
Dobrze, słuchajcie.
A już nie, a już nie wspomnę o właśnie o szklankach, o telewizorze.
Szklanki, szklanki, słuchajcie Państwo, słuchajcie, szklanki to nie są w takim przypadku problemem, bo idziemy do recepcji, bierzemy, to jest tak samo.
Tak, bo to jest akurat nie drobiazg. To można pójść i sobie wziąć.
Papier toaletowy idzie się do recepcji, dadzą, bo się skończy nasz papier.